Cześć! Zadanie kolejne. Dźwig unosi materiał budowlany o masie pięciuset kilogramów na wysokość dziesięciu metrów. Przyspieszenie ziemskie G równa się dziesięć metrów na sekundę kwadrat. Podpunkt A. Jaką pracę wykona dźwig, unosząc ten materiał ruchem jednostajnym? Podpunkt B. Jaką pracę wykona dźwig podczas podnoszenia tego materiału na tę samą wysokość ruchem jednostajnie przyspieszonym z przyspieszeniem zero przecinek osiem metra na sekundę kwadrat. Podpunkt C. Z jaką siłą dźwig unosi materiał budowlany w obu przypadkach. Zacznijmy od podpunktu A i od rysunku w ramach tego podpunktu. Standardowo wprowadzamy układ współrzędnych. Mamy tu ruch jednowymiarowy, więc układ współrzędnych jest tutaj. Oś Y, zwrot osi Y, czyli do góry. Punkt początkowy tutaj będzie załóżmy zero, czyli zaznaczamy początek tego wybranego przez nas układu, czyli tutaj będzie punkt zero, tam gdzie właśnie ten materiał się znajduje na samym początku. No i po pewnym czasie ten materiał osiąga wysokość H równa się dziesięć metrów. Dodatkowo w podpunkcie A mamy do czynienia z ruchem jednostajnym, więc V, zaznaczamy wektor V i V jest konstant. Skoro V jest konstant, no to A jest zero, no bo A jest związane ze zmianą wektora, ze zmianą prędkości. Jeżeli prędkość się nie zmienia, no to przyspieszenie jest właśnie zero. A skoro A jest zero, no to wiemy dokładnie, że siła wypadkowa również jest zero. Jakie siły działają na ten dźwig? Na ten, nie, przepraszam, na ten materiał. Na ten materiał działają następujące siły. Siła grawitacji oraz siła F jeden pochodząca od tej linki, która utrzymuje ten materiał i która podnosi, która jest przyczepiona do dźwigu i po prostu podnosi ten materiał. W tej sytuacji spróbujmy teraz właśnie policzyć pracę tej siły F jeden. Skoro siła wypadkowa jest tutaj zero, no to wiemy, że F jeden co do wartości musi być równe F G. Więc proponuję skorzystać z zasady zachowania energii mechanicznej, takiej zmodyfikowanej. O tym była mowa w części teoretycznej, po części pierwszej tego właśnie bloku. My jesteśmy teraz w części drugiej oraz w poprzednim zadaniu, zadaniu siódmym z tej części, w której teraz jesteśmy. Tam też bardzo e, obszernie nieco omawiałem ten wzór. Tu tylko wspomnę, że ten wzór wygląda w taki sposób, że energia mechaniczna w punkcie A plus praca, tutaj tak naprawdę jest praca wszystkich sił tak zwanych niepotencjalnych, czyli wszystkich poza siłą grawitacji i siłą sprężystości, w ramach oczywiście liceum, jak jesteśmy w liceum, jest równa energii mechanicznej w punkcie B. Czyli tutaj nie uwzględniamy pracy siły grawitacji i pracy siły sprężystości, chociaż ze sprężystością będziemy mieć do czynienia dopiero w bloku, bloku z drganiami, więc na razie tak naprawdę tego jeszcze nie musimy w ogóle omawiać. I Mamy taki oto wzór, przy czym tutaj jedyną siłą niepotencjalną, czyli siłą, która nie jest siłą grawitacji, jest siła F jeden, więc tutaj mamy plus praca siły F jeden równa się właśnie energii mechanicznej w tym punkcie B. No to praca tej siły F jeden to jest energia mechaniczna w punkcie B minus energia mechaniczna w punkcie A, to jest z elementarnych przekształceń tego wzoru wynika i w związku z tym praca siły F jeden to się równa energia mechaniczna w punkcie B. Jeżeli tutaj mamy punkt odniesienia, punkt zero, względem którego liczymy energię potencjalną, bo energię potencjalną zawsze liczy się względem wybranego punktu, no to wówczas energia mechaniczna w punkcie B to będzie energia kinetyczna, no bo ten, no bo ten dźwig ma pewną, no bo ten materiał ma prędkość V, czyli M V kwadrat przez dwa plus M G H, no bo ma również energię potencjalną M G H, bo znajduje się na wysokości H względem punktu zero, minus energia mechaniczna w punkcie A, czyli energia mechaniczna w punkcie A to będzie tylko energia kinetyczna M V kwadrat przez dwa, ponieważ nie ma energii potencjalnej, bo znajduje się na punkt, na, w położeniu zero względem tego wybranego przez nas. I zauważmy, że tutaj M V kwadrat z tym się skraca, więc otrzymujemy, że to jest M G H. Jeżeli sobie podstawimy wszystkie dane, bo mamy te dane, to jest pięćset kilogramów razy dziesięć metrów na sekundę kwadrat razy dziesięć metrów i wychodzi pięćdziesiąt kilodżuli. Tyle wynosi praca wykonana przez dźwig w podpunkcie A, czyli wówczas, gdy mamy ruch jednostajny. Teraz spróbujmy zrobić podpunkt B, czyli jaką pracę wykona dźwig podczas podnoszenia tego materiału na tą samą wysokość ruchem jednostajnie przyspieszonym z przyspieszeniem zero przecinek osiem metra na sekundę kwadrat. Trochę zmodyfikowałem ten rysunek, nieznacząco, to znaczy tak, że założyłem tutaj, że V zero jest na początku zero, no bo ten dźwig musi w ogóle rozpędzić ten, ten materiał. Mamy do czynienia tutaj z przyspieszeniem A, które jest zwrócone do góry oraz po pewnym czasie w punkcie B na wysokości dziesięciu metrów ten materiał osiągnął prędkość V K, którą też zaznaczyłem. Dodatkowo na ten materiał poza siłą grawitacji działa siła F dwa. Teraz już, nie, już ta siła F dwa nie będzie co do wartości równa F G, ponieważ siła wypadkowa nie będzie zero, bo mamy do czynienia tutaj z pewnym przyspieszeniem. I znowu taka sama zasada zachowania energii, ta zmodyfikowana co wcześniej, czyli energia mechaniczna w punkcie A plus praca tych sił niepotencjalnych równa się energii mechanicznej w punkcie B. No i praca tych sił niepotencjalnych, tutaj mamy do czynienia tylko z siłą F dwa, która nie jest właśnie siłą, która nie jest siłą potencjalną, więc mamy pracę tutaj tylko siłę F dwa. No i znowuż siła F dwa, praca siły F dwa to jest energia mechaniczna w punkcie B minus energia mechaniczna w punkcie A. Zauważmy, że w tym punkcie A energia będzie zero, całkowita mechaniczna, bo prędkość jest zero, więc nie ma kinetycznej oraz znajduje się ten, ta masa na położeniu zerowym, więc potencjalna też jest zero. Więc praca tej siły F dwa to jest energia mechaniczna w punkcie B to będzie M V K kwadrat przez dwa plus energia potencjalna w tym punkcie, czyli M G H. Wszystko w tym W tym, w tym członie prawie wszystko znamy pro, poza V K, więc teraz pytanie, jak policzyć V K? No skoro mamy A, bo mamy podane A, mamy wysokość, na jaką on się wzniósł, ten, ten materiał, no to być może równania ruchu. Coś, co już nieraz się przewijało w bloku, teraz jesteśmy w bloku czwartym, w bloku trzecim się przewijało i w bloku drugim, no i znowuż te równania ruchu nas ratują, tak jak często to się właśnie zdarza, czyli wypisuję ogólne równanie ruchu, tu jest wzór, wzory to są ogólne i teraz prawą stronę uzupełniamy najpierw, czyli x od t równa się jedna druga t kwadrat, ponieważ zauważmy, w sytuacji początkowej x zero jest zero. Oczywiście tutaj zauważmy, to jest mój błąd, natomiast już tego nie będę poprawiał, że tutaj powinno być nie x od t, tylko y od t, no bo tak nazwałem swoją, swoje, swój układ. Oczywiście mogłem go nazwać tutaj x, ale nazwałem go y, więc to powinno być y od t równa się y zero, y od t, no ale już tak zostawmy, bo załóżmy, że tutaj jest po prostu x i tyle, bo to tak naprawdę jest kwestia nazewnictwa pewnego. Czyli x od t równa się jedna druga a t kwadrat, i, bo x zero, czyli położenie początkowe jest tutaj zero, i v zero, czyli prędkość początkowa jest zero, i a jest zgodnie z osią naszą, czyli z naszą osią y, więc tutaj jest plus jedna druga t kwadrat i v od t, tak samo v zero jest zero i zostaje nam a t. Stąd prawą stronę uzupełniliśmy, teraz uzupełniamy lewą stronę, czyli ta sytuacja końcowa, czyli w punkcie B. Zauważmy, w punkcie B nasze x od t, czyli położenie wynosi h, czyli h równa się jedna druga a i tutaj już nazwałem to t jeden kwadrat, no bo to już jest jakiś konkretny czas, czas jaki potrzebował ten materiał, żeby z punktu A dotrzeć do punktu B, czyli to jest A T jeden kwadrat. Dodatkowo v, czyli prędkość wówczas wynosi V K, więc wstawiam tutaj V K równa się A T jeden. Mamy dwa równania. Ile mamy niewiadomych? No nie, naszą niewiadomą jest T jeden i V K, czyli mam dwa równania z dwiema niewiadomymi, więc możemy te obie niewiadome wyliczyć. My szukamy oczywiście V K, więc z drugiego równania wyliczamy T jeden, czyli T jeden równa się V K przez A. Podstawiamy to równanie to T jeden tutaj do tego pierwszego. Ja dość szybko to tłumaczę, ponieważ to bardzo często się już przewijało w bloku trzecim, w bloku drugim, więc jeżeli przerabiałeś te bloki, no to tak naprawdę ten schemat był już wielokrotnie powielany, więc nie chcę tutaj go jakoś rozciągać znacząco, bo bardziej znaczący jest ten element tego zadania w tym kontekście, bo równania ruchu były już bardzo często wcześniej omawiane. Więc jak to podstawimy tutaj, no to wówczas wyjdzie nam h równa się jedna druga a V K kwadrat przez a kwadrat, a się nam tutaj skróci jedno i wyjdzie, że h to się równa jedna druga V K kwadrat przez a. Ostatecznie V K kwadrat, stąd to się równa dwa H A. No i podstawiamy to V K kwadrat tutaj. Jak podstawimy, no to wyjdzie, że praca tej siły F dwa to się równa M i to będzie dwa H A przez dwa, czyli M A H plus M G H. Można M H wyciągnąć przed nawias i zostanie nam A plus G. Podstawiamy dane, czyli pięćset kilogramów razy H dziesięć metrów. W nawiasie będzie A u nas w zadaniu wynosi zero przecinek osiem, więc zero przecinek osiem plus G dziesięć, no i wynik wychodzi pięćdziesiąt cztery kilonewtony.
czyli tyle wynosi praca, którą musi wykonać dźwig w sytuacji, jeżeli ten dźwig podnosi ten materiał z pewnym przyspieszeniem, przyspieszeniem równym zero przecinek osiem metra na sekundę kwadrat. To wszystko w podpunkcie B. Teraz przejdźmy do podpunktu C, czyli z jaką siłą dźwig unosi materiał budowlany w obu przypadkach. Znowuż trochę zmodyfikowałem to zadanie. Teraz tutaj mam oczywiście siłę F G tak jak wcześniej, natomiast zaznaczyłem tutaj wektor przemieszczenia delta R, no bo ten materiał uniósł się z tego punktu do tego i siłę F po prostu w ogólności F to będzie albo siła F jeden, albo F dwa, ale najpierw spróbujemy wyprowadzić ogólny wzór, a potem postawimy, wyliczymy wartość siły F jeden, i, a potem siłę F dwa, czyli F jeden, czyli tej, którą obliczyliśmy w sytuacji, tej sytuacji w podpunkcie A oraz F dwa, czyli w sytuacji w podpunkcie B. Dodatkowo wartość wektora przemieszczenia delta R, tak się oznacza wartość, też tak można zapisać lub po prostu z wektorem i z modułem, równa się h, no bo jest równa właśnie tej wysokości h tutaj, dziesięć metrów. I przypominam, bo to obliczyliśmy w podpunkcie A, że praca siły F jeden wynosi pięćdziesiąt kilodżuli, a praca siły F dwa wynosi pięćdziesiąt cztery kilodżule. Teraz z definicji pracy siły F równa się praca siły, po prostu danej siły, to jest ta siła, czyli siła jako wektor, skalarnie delta R. Czyli ten wzór jest prawdziwy, przypominam, prawdziwy tylko i wyłącznie wtedy, gdy F jest konstant, czyli gdy siła jest stała. No tutaj jest siła, zakładamy, stała cały czas. I, czyli praca siły F w tym wypadku to będzie wartość F razy delta R, no bo to z definicji liczenia skalarnego, razy kosinus kąta pomiędzy delta R a F, a widzimy, że kosinus tutaj jest zero, no bo delta R ma taki sam zwrot jak F, więc jest kosinus zera, czyli tak naprawdę jeden, czyli to się równa F razy H. Czyli stąd można wyliczyć, że F to się równa praca siły F przez H, czyli to jest ogólny, ogólny wzór. Teraz możemy wyliczyć F jeden, no bo F jeden to będzie praca tej siły F jeden przez H. Jak sobie podstawimy dane, to będzie pięćdziesiąt kilodżuli przez dziesięć metrów, czyli to jest pięć kilonewtonów. To jest praca siły F. To jest siła F jeden, natomiast siła F dwa, no to znowuż z tego wzoru to będzie praca siły F dwa przez H, czyli pięćdziesiąt cztery kilodżule przez dziesięć metrów, czyli to jest pięć przecinek cztery kilonewtona, czyli widzimy, że F dwa jest większe od F jeden. No i tak naprawdę to wszystko w tym zadaniu. Jeżeli jakieś obliczenia były zbyt szybko wykonane, to wróć do nich, spauzuj, zastanów się. Chodzi mi o obliczenia matematyczne, zrób sobie sam te przekształcenie, bo tutaj nie chciałem tego zadania rozciągać, a to są tylko przekształcenia matematyczne, które możesz się zastanowić, dlaczego tak są wykonywane, więc do nich wróć, jeżeli coś takiego się wydarzyło. No i to wszystko w tym zadaniu. Do usłyszenia.